Cztery rundy, tak jak powiedziane było w regulaminie. Cztery rundy. Cztery rundy są do przejechania. Nie, ten nie startuje. Zejdź z boku, zejdź z boku, bo cię rozjadą. Więc panowie,
jedynka i to idzie. Zobacz, co to się robi tam, patrz.
Kurde, wczoraj był ze mną na...
Gdzie z nimi zdążyć, człowiek?
Piątka. Trzy. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Przeciną trasę.
Bo wiesz,
Marek Boryczka, MTB Team Sokół Bralin Widioni.
Tak świeżo po wyścigu, jak oceni pan tą trasę?
No wyścig, jak wiemy, jest po raz czwarty, wyścig niepodległościowy. Bardzo fajny, tutaj trasa jest jak zawsze urozmaicona, co roku jest zmieniana, żeby była ciekawsza, ale bardzo, bardzo interesująca trasa, kółeczka 9-kilometrowe, super, super.
A jak oceni pan swój dzisiejszy występ?
No ja będę, no trudno oceniać własny występ, ale jestem zadowolony, bo zrobiłem wprawdzie trzy okrążenia, no bo najlepsi już po dublu, po prostu już nie trzeba czwartego okrążenia, ale generalnie no tu jest bardzo, bardzo dużo mocnych zawodników, także super.
Nazywam się Patryk Stosz, przyjechałem z Kluczborka, klub UKS Stobrawa Kluczbork.
Jak to zrobiłeś, że taki bardzo, taki dobry wynik osiągnąłeś?
No, <laughs> trenuję dosyć dużo codziennie, a tutaj wiedziałem, że tu wygram dzisiaj. Wiedziałem, no i od startu sobie pojechałem. Jeszcze czekałem na kolegę, ale coś nie dojechał i sam tak samotnie wjechałem na metę.
Od ilu lat trenujesz?
No tak, 3 lata już, tak, nie? Trenuję.
Jak często?
Codziennie, codziennie, w dzień w dzień. Nie patrzy się na aurę pogody, śnieg, mróz, deszcz.
Jadę.
A jak ocenisz tą trasę dzisiejszą?
No, dla mnie to ona dzisiaj nie była taka aż trudna, ale podobała mi się te podjazdy takie. Była fajna.
Jesteś u nas po raz pierwszy?
Nie byłem tutaj właśnie pierwszy raz 3 lata temu. Tak przyjechałem, to byłem tak drugi, nie? A to dzisiaj też trener mówił, żeby tu przyjechać, no to przyjechaliśmy.
Dobrze, gratuluję bardzo i dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Ach, fotoreporterzy.
Co?
Nie, daj spokój.
Trzymamy za słowo. Trzeba! Ja jestem trochę walnięty, to ja mogę takie...
Ja cię kręcę. Tu chyba, tak? Które ramię?
Obydwa. Tu mam gips.
No, przez plecy?
Przez plecy taką ósemkę mam.
Ty, to ty kuloodpornej nie możesz, możesz iść na akcję, wiesz?
Jeszcze raz pana dla formalności o imię i nazwisko.
Janusz Stasiewicz.
Czy oczekiwania organizatorów zostały spełnione dziś?
Tak, jak najbardziej. Przyjechali z ościennych województw, to mi się najbardziej podoba, żałuję jedynego. Szkoda, że młodzież wieruszowska nie ma odwagi wsiąść na rower i spróbować swoich sił. Również oczywiście jak najbardziej dziękuję władzom miasta, czyli urzędowi, gminie Wieruszów z przedstawicielem panem burmistrzem na czele, który sfinansował całe to przedsięwzięcie, strażakom z OSP Pieczyska za wspaniałą pomoc w organizacji i OSP również Wieruszów za wspaniałą pomoc w tej organizacji tego wystawy.
Zapraszam za rok.
No i ty podasz dobrze.
No jak, gratuluję pierwszego miejsca, życzę dalszych sukcesów. Zapraszam za rok. Słuchajcie, dziewczyny, proszę tu bliżej, to wspólne jeszcze zdjęcie może.
Właśnie grupowe zdjęcie zrobimy. Uwaga. Dziewczyny tutaj wszyscy patrzą. Janusz, uwaga, flaga, żeby była jedna. Chwilę, sekundę. Jeszcze. Dziękuję.
Na kategorię no, mężczyzn 14-18 lat. Czwarte miejsce w trzecim niepodległościowym maratonie zajął pan Łukasz Gołąb. Prosimy bardzo.
Nasz syn został wyróżniony. Łukasz, gratuluję.
Brawo!
Zdjęcia, zdjęcia, Jeszcze momencik, pierwszy, jeszcze pierwszy.
Pora się nauczyć.
I miejsce pierwsze, no trzeba powiedzieć zdecydowanie.
Patryk, gratuluję. Pokazałeś klasę, także życzę dalszych takich sukcesów i zapraszam za rok.
Tu jesteśmy.
Dawno wciągnąłem.
Słuchajcie, może to
Nie widać. Jeszcze sekundkę, jeszcze.
I miejsce pierwsze pan Piotr Szpakowski.
Brawa dla zawodników.
I ostatnia kategoria wiekowa plus 40.
Cholera mi się wyczerpała.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Spokojnie. Jeszcze,
Maja, uśmiech.
Ja jedzie.
Super, Łukasz, jak było?
Dobrze, pięknie. Dobra, koniec.
Masz,
Tak?
Wyczerpała mi się prawie najważniejsze.
Przede wszystkim dziękuję bardzo Januszowi, komandorowi tego maratonu, tego rajdu. Gdyby nie Janusz, to praktycznie no, ta dyscyplina sportu by u nas nie istniała i nie działoby się tak wiele i tak dobrych rzeczy, jak nawet w dniu dzisiejszym. Także Janusz, chylę czoła, dziękuję bardzo. Kolejne podziękowania kieruję do druhów strażaków tutaj z Ochotniczej Straży Pożarnej w Pieczyskach, jak również z Ochotniczej Straży Pożarnej w Wieruszowie, którzy zabezpieczali tą imprezę, przygotowywali trasę, jak również poczęstunek, który odbył się tutaj na sali strażackiej, również został przygotowany właśnie przez OSP Pieczyska. Także bardzo dziękuję. Dziękuję wszystkim zaangażowanym innym osobom, które w tej chwili nie wymieniam, a które również przyczyniły się do tego, że ten trzeci maraton mógł się odbyć i tak można powiedzieć okazałej, tak okazale jak w dniu dzisiejszym. Proszę Państwa, ja dziękuję wszystkim uczestnikom. Myślę, że ta pogoda, która w dniu dzisiejszym pokazała, jak fajnie można się tutaj wspólnie bawić i świętować to święto. On właśnie pilnował i nadzorował tutaj prawidłowość odbycia tego wyścigu. Później podsumowywał razem ze swoją ekipą wyniki, bo często zdarza się tak, że podczas
Piękny rajd. Cieszę się, że mogłem w nim być obserwatorem. Uważam, że organizatorzy na czele z burmistrzem miasta i gminy stanęli na wysokości
Podziękować panu burmistrzowi, bez którego na pewno by się ta impreza nie odbyła, bo w końcu on to sfinansował. No, jakby nie patrzył, bez tych finansów by już nic nie było. Także jeszcze raz dziękuję, chylę czoła. Sam burmistrz się zaoferował, że będzie impreza za rok, także zapraszamy za rok 11, również w to miejsce. Wydaje mi się, że chyba to miejsce jest najlepszym z tych, które do tej pory były. I panowie.
Panie też.
I panie, poprawcie trochę wyniki co niektórzy. Maja, ty możesz przestać wygrywać.
A nie chciałeś to tego? Czy jesteś jakoś